Dlaczego potrzebujemy polskiego PPK, czyli przeciwpancernego pocisku kierowanego? I jak chyba się domyślacie, mówię tutaj o Piracie i o Moskicie. Myślę, że PPK, te przeciwpancerne pociski kierowane przez ostatnie kilkadziesiąt lat udowodniły swoją skuteczność. To one dają możliwość na przykład piechocie zwalczać nie tylko czołgi, ale też BWP, kołowe transportery opancerzone i całą masę innych pojazdów, które są w jakiejś formie opancerzone. Może nie w jakiejś, ponieważ dobry, nowoczesny PPK jest w stanie zwalczać no właściwie każdy pojazd opancerzony, nawet te najnowocześniejsze czołgi. Ale pamiętajmy też, że PPK to nie tylko zwalczanie pojazdów, ale też bardzo często są to środki, które są stosowane przeciwko na przykład jakimś punktom, które warto zniszczyć. Więc PPK, przeciwpancerny pocisk kierowany, to jedna z tych rzeczy, narzędzie, które jest bardzo potrzebne. Nie tylko piechoty, nie tylko piechocie, ale też na przykład, gdy mówimy o BWP-ach, gdy mówimy o KTO, które są wyposażone w te wyrzutnie tych PPK-ów, daje im to możliwość prawie równorzędnego stawiania czoła, czy też w ogóle możliwość zwalczania na przykład wrogich czołgów, ale też te PPK dają gigantyczną przewagę, jeśli chodzi o na przykład zwalczanie wrogich BWP-ów. Więc PPK to coś, co jest bardzo potrzebne. I teraz właśnie powiem, dlaczego my potrzebujemy naszych polskich PPK-ów, PPK-ów, do których posiadamy prawa, które skonstruowaliśmy, które możemy modernizować, sprzedawać, jak nam się tylko podoba, ponieważ to jest bardzo ważna kwestia. I dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego potrzebujemy polskiego PPK, a raczej polskich PPK-ów, ponieważ jak zawsze mówię, ja dzielę te zdolności przeciwpancerne na trzy poziomy. Na ten najwyższy, gdzie mamy już zdecydowanie większy zasięg, większe możliwości, ale też zdecydowanie większe koszty. I w przypadku tych PPK-ów ich ilość również jest ważna, ale jest zdecydowanie mniejsza niż w przypadku tych dwóch niższych pięter. Tego średniego, gdzie potrzebujemy bardzo dużej ilości PPK-ów, które swoimi możliwościami oczywiście będą ustępować tym najdroższym rozwiązaniom, tylko że prawda jest taka, że te PPK to nie zawsze zwalczanie czołgów. To kołowe transportery opancerzone, to transportery opancerzone, to bojowe wozy piechoty, to ciężarówki, takie miejsca, o których wspominałem, które warto wyeliminować. I to jest taki średni poziom, gdzie tych PPK-ów potrzeba bardzo dużo, A ich zdolności, możliwości mogą być niższe niż na tym najwyższym piętrze. A na samym dole są może już nie pepeki, ale inne systemy, takie, które już są zdecydowanie, można powiedzieć, gorsze, o wiele słabszych możliwościach, tylko że coś, czym kiedyś był na przykład nasz Komar, nasz RPG, który może nie miał dużych zdolności, jeśli chodzi o przebijalność pancerza, ale przeciwko ciężarówkom, przeciwko pick-upom, przeciwko słabiej opancerzonym pojazdom sprawdzał się doskonale. Czyli to najniższe piętro to już nie pepeki w mojej opinii, ale nadal środki, które jednak mogą dosyć dużo zdziałać. I my, jeśli chodzi o to średnie i najwyższe piętro, mamy obecnie dwa pepeki. Pepeki pochodzące z zewnątrz, pepeki, które kupujemy, które są bardzo dobre, ale jednak ich koszt jest dosyć wysoki i nie są to pepeki nasze. W przypadku jednego z nich część elementów produkujemy u siebie, tylko że te najważniejsze elementy, te, które decydują o tym, że pepek jest pepekiem, są po prostu pochodzenia zewnętrznego. Więc gdyby ktoś odciął to źródło, no to wiemy, jak to wygląda, nie jesteśmy w stanie ich produkować. Zapraszam Was też do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania tego kanału, spojrzenia na mojego Xa, link znajduje się w opisie. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia, czy to na Patronite, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy. Zapraszam do tego wsparcia. Jeśli możesz, poleć te materiały, spójrz na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów. No ale może kontynuujmy ten bardzo ważny temat. Dlatego tak ważną rzeczą jest stworzenie, co najlepsze one już istnieją, ale też produkcja polskich pepeków. I tutaj mówię polskich pepeków, ponieważ mam na myśli dwa pepeki, oczywiście Pirata i Moskita, które mogłyby pokryć nasze zapotrzebowanie, to znaczy ich możliwości są wystarczające, żeby to średnie i wysokie piętro tej obrony przeciwpancernej, w moim rozumieniu, zostały niejako już nam te potrzeby zaspokojone. Ale dlaczego my ich potrzebujemy? Dlaczego potrzebujemy polskich pepeków, a nie jakichś zewnętrznych? I tutaj od razu dorzucę dwa słowa gwoli wyjaśnienia, że tak, w przypadku niektórych rozwiązań, czyli w przypadku pepeków tych najlepszych na świecie, to możemy posiadać pewną ilość tych pepeków z zewnątrz, czyli zakupionych od jakiegoś zewnętrznego dostawcy. I tutaj naprawdę warto by było jednak poszukać, nie ograniczać się tylko do tych rozwiązań, które już używamy. Może ktoś inny mógłby jednak tą licencję nam sprzedać, nie przekazać, tylko sprzedać na o wiele lepszych warunkach. I tak nadal byłoby miejsce na jakieś najlepsze konstrukcje tego typu, z zewnątrz, no, dopóki się nie nauczymy ich robić samodzielnie. Ale dlaczego potrzebujemy polskich PPK-ów i dlaczego jest to równie ważne jak obrona przeciwlotnicza, jak artyleria? Zacznijmy od tego, że tutaj są dwie kwestie, dwie najważniejsze kwestie, które się ze sobą łączą. Zapotrzebowanie i kasa. Jeśli chodzi o zapotrzebowanie, to musimy zdawać sobie sprawę, że jeśli chodzi o PPK-i, jeśli chodzi o nasycenie tymi PPK-ami na przykład piechoty, która musi mieć środki do zwalczania wrogich pojazdów opancerzonych, czołgów, BWP-ów, kołowych transporterów opancerzonych i całej masy innych rzeczy, to w przypadku Polski to nasycenie oficjalnie jest wystarczające, nieoficjalnie jest słabawo. Tutaj mamy jeszcze bardzo, bardzo dużo do zrobienia, czyli potrzebujemy zwielokrotnić tą ilość tych środków, które posiadamy. I to nie chodzi o to, żeby było ich 2 razy więcej, 3 razy więcej. No nie. Tutaj mówimy o prawdziwym zwielokrotnieniu, czyli pomnożeniu tego przez 10, przez 20. A dochodzi jeszcze inna kwestia, ponieważ chcemy mieć grubo ponad 1000 bojowych wozów piechoty i tych lekkich, pływających, takich jak Borsuk. Miejmy nadzieję, że też będzie występował w pakiecie z dodatkowym opancerzeniem, ale też chcemy produkować ciężkie bojowe wozy piechoty. I w przypadku obu tych konstrukcji wyposażać je będziemy w wieżę, polską wieżę zssw-30, która posiada taki podwójny kontener, to znaczy kontener, w którym znajduje się podwójna wyrzutnia pepeków. I gdy mówimy na przykład o 1400 BWP-ach, to potrzebujemy łącznie 1400 takich podwójnych wyrzutni. Więc jest to liczba już duża. A gdy spojrzymy na to, że te wieże zssw-30, które są wyposażone właśnie w pepeki i umożliwiają na przykład temu Borsukowi, ciężkiemu bojowemu wozowi piechoty, ale też Rosomak, na których już te wieże są montowane i w przyszłości znajdzie się ta wieża również na naszym nowym kołowym transporterze opancerzonym, to tutaj już mówimy o ilościach grubo przekraczających ponad 2000 wież, z których każda musi posiadać taką podwójną wyrzutnię. Dlaczego musi? Ponieważ dzięki pepekom taki Borsuk, Rosomak, jego następca, ciężki bojowy wóz piechoty, jest w stanie zwalczać każdy pojazd przeciwnika. I czy to będzie inny BWP, kołowy transporter opancerzony, czy też czołg, Wszystko. I tak, w przypadku ZSSW-30 ta armata 30 mm Bushmastera też potrafi dużo zdziałać, tylko że nie po to budujemy BWP, kołowe transportery opancerzone, żeby one musiały zbliżać się na odległość, gdzie się używa tej 30. Lepiej z odległości 1, 2, 3 kilometrów wystrzelić PPK i wyeliminować to zagrożenie, zanim się do niego zbliżymy. Więc to zapotrzebowanie na PPK jest gigantyczne. Mówimy tutaj o tysiącach wyrzutni i wielu tysiącach pocisków. Musimy sobie zdawać sprawę, że gdy mówimy o samych pojazdach, to mówimy o przynajmniej 2,5 tysiąca podwójnych wyrzutni. Gdy mówimy o naszym wojsku, o reszcie, o piechocie, o siłach powietrzno-desantowych, o wocie, to znowu mówimy o przynajmniej 2,5 tysiącach, no może jestem zbytnim marzycielem, ale o 2,5 tysiąca pepeków. Wyrzutni plus dodatkowe pociski. Więc gdy mówimy o naszym zapotrzebowaniu, mówimy o prawie 5 tysiącach, no 2,5 tysiąca to podwójne, więc około 7 tysięcy pepeków, czyli tych modułów startowych i do tego potrzebujemy do każdego z nich kilku pocisków. Więc zapotrzebowanie, ten tort jest gigantyczny i każdy chciałby sobie bardzo duży kawałek z tego tortu wyciąć. Pamiętajmy, że kwestia pepeków to kwestia, która jest z nami od dawna. To, jak są skuteczne, to jak ważne są, chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć. Niestety my nadal mamy takie podejście dosyć dziwne, że tylko ograniczona pewna ilość tych pepeków jest potrzebna, że nie musi dojść do zastąpienia tych środków, tych ilości, które posiadaliśmy kiedyś. Ponieważ, co ciekawe, w przeszłości niekiedy dochodziło do sytuacji, że mieliśmy większe ilości, większe nasycenie tego typu środkami niż obecnie. No, wiadomo, czasy się zmieniły, ale no, to nasycenie się wcale nie zmieniło, tylko wręcz odwrotnie. To nasycenie powinno być wręcz większe, żeby ten pepek, czy to ten o większych możliwościach, czy to też ten o troszkę mniejszych możliwościach, był w wielu miejscach, żeby dać tą możliwość żołnierzom, dać im narzędzie, żeby mogli chronić się przed zagrożeniami i to przeróżnymi. To nie chodzi tylko o zagrożenia typu czołg, czy też bojowy wóz piechoty. Tak jak mówiłem na początku, tych rzeczy, tych celów, jakie można zwalczać za pomocą PPK, jest na tyle dużo, no, że warto ich używać. I one mają wiele przewag nad innymi środkami. No, głównie chodzi tu o to, że wsparcie artyleryjskie, wsparcie lotnicze jest niesamowicie skuteczne.
No tylko że nie zawsze możemy z tego skorzystać. A oddział, który ma na wyposażeniu Manpatsa, czyli ten środek przeciwkolotniczy, ale też PPK, jednak jest w stanie zrobić dużo więcej i jest w stanie nie tylko się obronić, ale jest też w stanie skuteczniej atakować, odzyskiwać teren. No i to jest coś, co powoduje, że taki oddział musi być traktowany w zupełnie inny sposób przez przeciwnika. I tu pojawia się drugi element, czyli cena zakupu. Jak zawsze powtarzam, coś, co jest produkowane u nas, z naszych komponentów, przez firmy, które u nas płacą podatki, w dużej części często należą również do państwa. Pracownicy pracują w Polsce, płacą podatki, ZUS-y i całą resztę, to zakup tego sprzętu w dużej części wraca do Polski, do naszego budżetu. Więc realnie zakup na przykład PPK Pirata czy też Moskita będzie zdecydowanie tańszy, nie tylko ze względu na to, że one najczęściej, czyli produkty polskie są po prostu tańsze niż te zagraniczne, ale też te pieniądze wydane na nie w dużej części wrócą do naszego budżetu, o czym niektórzy nie chcą pamiętać. Więc gdy spojrzymy na to, że potrzebujemy na przykład, dajmy na to, potrzebujemy 7000, tutaj już pomnożę razy 2 te 2,5 tysiąca kontenerów z podwójnymi wyrzutniami. Potrzebujemy 7000 pojemników tych transportowo-startowych, plus po kilka pocisków do każdego z nich, to już robi się gigantyczna ilość i gigantyczne pieniądze. Więc gdy mówimy o zapotrzebowaniu oraz o pieniądzach, to widać, że gdyby to były produkty polskie, to wtedy będzie zdecydowanie taniej albo, co ważniejsze, za tą samą kwotę będzie można kupić więcej tych systemów, więcej pocisków do nich, przeszkolić większą ilość osób, zapewnić po prostu nam większe zdolności. I to jest niesamowicie ważne. Pieniądze są niesamowicie ważne, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju zakupy. A w przypadku późniejszego użytkowania, czyli serwisu, czyli napraw, modernizacji, jest to równie ważne. I gdy mamy coś swojego, do czego mamy pełne prawa, do czego produkujemy wszystkie elementy, to również utrzymanie tych pepeków będzie zdecydowanie tańsze. Więc gdy patrzymy na pepeki, musimy też patrzeć na zapotrzebowanie, ale też na cenę. Ona też jest niesamowicie ważna, ponieważ jeśli możemy mieć 1000 pepeków z zewnątrz, a na przykład 1600 pepeków Własnych, no to chyba wybór jest prosty. Choćby te 1600 własnych pepeków odbiegało swoimi możliwościami od tych pepeków z zewnątrz. To są bardzo ważne kwestie. To są kwestie niesamowicie ważne i wiem, ten tort jest ogromny. Ta ilość tych pepeków, jakie chcemy kupić, jest przerażająca. Jest ich tak dużo. I każdy by chciał sobie tego tortu wziąć jak najwięcej. To są gigantyczne kwoty. Tutaj już mówimy o miliardach złotych. Jeśli chodzi o zakup i tych pojemników transportowo-startowych, i tych podwójnych kontenerów, kontenerów z podwójną wyrzutnią pepeków, do tego dosłownie dziesiątki tysięcy pocisków, tu już mówimy o kwotach rzędu miliardów złotych. To jest tak gigantyczna skala. Dlatego, żeby te koszty były zdecydowanie niższe, żeby nie było problemów z serwisem, żebyśmy robili to wszystko sami, warto, żeby były to nasze polskie pepeki. I teraz jest druga kwestia, bardzo ważna kwestia, czyli niezależność, czyli możliwość produkcji i sprzedaży na zewnątrz tego typu środków niezależnie od czynników zewnętrznych, czyli mamy własną konstrukcję, własne pojemniki transportowe startowe, przyrządy obserwacyjno-celownicze, własne te pepeki, czyli te pociski przeciwpancerne. To jest wszystko produkowane u nas przez nasze firmy. I nie istnieje ryzyko, że na przykład gdy ktoś się na nas obrazi albo stwierdzi, że robimy coś, czego nie powinniśmy robić, ponieważ powinniśmy się może dogadać z kimś, albo nie robić tego, albo nie sprzedawać tego na przykład PPK akurat temu państwu, bo tak, to w przypadku tych PPK-ów, które mamy z zewnątrz, jesteśmy ugotowani. Bez dostaw z zewnątrz jest po nas. I tak fajnie jest, gdy ktoś nam może coś dostarczyć z zewnątrz, no ale to może dostarczyć i możemy się na tym przeszkolić, albo też utrzymywać pewną liczbę tych zewnętrznych, sojuszniczych środków i szkolić na nich pewną grupę ludzi. Ale ta niezależność, gdy decydujemy się na środki zewnętrzne, ona znika. Sojusznicy są bardzo ważni. Zakupy u sojuszników to jest taki priorytet. Tylko że gdy mamy możliwość, gdy możemy coś kupować, gdy możemy coś produkować i być niezależni w tej materii, no to o czym my rozmawiamy? Jest taniej, jest tańszy serwis, możemy ten produkt rozwijać, możemy go sprzedawać gdzie tylko sobie chcemy, więc tu myślę, że raczej nie ma żadnej dyskusji. Wiele osób od razu powie, ale mamy gorsze pepeki niż te najlepsze na świecie.
Oczywiście, na razie mamy gorsze pepeki niż te najlepsze na świecie. Tylko że taki Pirat jest kilkukrotnie tańszy, pięcio-sześciokrotnie tańszy niż te pepeki, które już posiadamy z zewnątrz. Moskit, który jest o wiele bliżej tych pepeków, ponieważ tutaj należy rozróżnić, że Pirat, Moskit dosyć mocno istotnie się od siebie różnią, ale o tym też będzie materiał, tylko że nadal Moskit będzie przynajmniej dwukrotnie tańszy od tych zagranicznych, najlepszych, topowych pepeków, które no jednak swoje kosztują. I tutaj jest bardzo ważna kwestia. Czy wolimy mieć 1000 pepeków z zagranicy, czy 2000 moskitów? Czy wolimy mieć 1000 pepeków z zagranicy, czy 4-5 tysięcy piratów? I choćby one były gorsze, choćby były, no może nie zdecydowanie, bo one może mogą mieć troszkę słabsze osiągi, tylko że tutaj nie ma przepaści. Wiem, rodzaj naprowadzania w piracie niektórym przeszkadza. Wiem, pewne rzeczy w moskicie też niektórym mogą przeszkadzać, ale nie są to rzeczy, których nie da się zmienić, nie da się ich zmodernizować. I tu zawsze przytaczam naszego pioruna. Pioruna, który wywodzi się od groma, który wywodzi się od czegoś radzieckiego. Tylko że z tym czymś radzieckim ma bardzo mało wspólnego. Kiedyś, dosłownie już kilkadziesiąt lat temu, stwierdziliśmy, że musimy stworzyć na podstawie tych rozwiązań radzieckich własnego manpatsa, czyli środek do zwalczania samolotów, śmigłowców, bezzałogowców. I w ten sposób zaczęliśmy pracować, w ten sposób w końcu powstał Grom. Grom, który, jak się okazało, bardzo dobrze się sprawdzał, nadal się bardzo dobrze sprawdza. I zaczęliśmy go zamawiać, zaczęliśmy go sprzedawać na rynki zewnętrzne, ponieważ był nasz i ponieważ był po prostu dobry. Później stwierdziliśmy, że no fajnie by było, gdyby był jeszcze lepszy i powstał Piorun, który jest jednym z najlepszych manpatsów tego typu, który jest nasz, którego sprzedajemy na rynki zewnętrzne i który nadal jest modyfikowany, modernizowany, nadal się nad nim pracuje i niedługo pojawi się jego cięższa wersja, pojawiają się w nim ciągłe zmiany, czyniąc go coraz lepszym manpatsem. I zróbmy to samo z pepekami. Gdybyśmy się zastanawiali z manpatsami tak jak teraz z pepekami, to ani Gromu, ani Groma, ani Pioruna nigdy by nie było. I nie produkowalibyśmy jednego z najlepszych tego typu środków na świecie. Jednego z trzech najlepszych manpatsów tego typu na świecie.
Więc może troszkę się obudźmy. Jesteśmy w stanie to zrobić, mamy gigantyczne zapotrzebowanie, a my się zastanawiamy, co tu zrobić. Budujemy borsuki, budujemy kolejne rosomaki, projektujemy ciężki bojowy wóz piechoty, nowy kołowy transporter opancerzony. Wszystkie one potrzebują gigantycznych ilości pepeków, tak samo jak nasza piechota, jak nasz WOT. A my się zastanawiamy, co tu zrobić, chociaż mamy na stole własne rozwiązania. Co z tego, że mogą być w niektórych parametrach gorsze od tych zagranicznych. No ale chyba lepiej mieć PPK, który będzie miał 95% możliwości tego z zagranicy, ale będzie i będziemy go mogli modernizować, niż w ogóle nie mieć nic. Albo że będziemy mieć 4-5 takich PPK-ów, niż jednego z zagranicy, nasycając w ten sposób o wiele większą ilość naszego wojska. No tu są kwestie tak oczywiste, że chyba niektórym umykają. I wiem, ten pirat, ten moskit mogą być PPK-ami, które jeszcze nie są tak całkowicie gotowe do produkcji, no ale może się obudźmy, zainwestujmy, zamówmy, sprawdźmy. To już powinno się dziać od dawna, już powinna ruszać produkcja. Gdyby inne państwa tak, można powiedzieć, się obijały, to nie produkowałyby własnych pepeków i całej masy innego sprzętu. Kończmy, bo się zdenerwowałem. Takie oczywiste rozwiązania, jak produkcja własnego przeciwpancernego pocisku kierowanego, gdy jesteśmy w stanie to zrobić, gdy mamy gigantyczne zapotrzebowanie, no dla niektórych chyba taką oczywistością nie jest. Szkoda, ponieważ jest to niesamowicie ważny element naszego bezpieczeństwa. I wyobraźcie sobie, że jesteście gdzieś tam, oby nigdy, w jakimś lesie, w jakimś mieście, w jakimś okopie i zbliża się do was czołg, BWP, kołowy transporter opancerzony, transporter opancerzony i jedyne, co możecie zrobić, to się pomodlić. Bo ktoś kiedyś stwierdził, że nie, nasze niedobre, będziemy kupować z zagranicy. A że 10 razy mniej, albo też serwis będzie drogi, albo ktoś nam sprzedał, ale później jednak nie dostarczył tych pocisków, ponieważ bronimy się nie tak jak chcą, no to teraz wyobraź sobie, że nie masz żadnego narzędzia, żeby się obronić.
No, może tak. Jeśli pieniądze was nie przekonują, jeśli niezależność was nie przekonuje, to was niech to przekona. Czy chcielibyście nie mieć nic, czy jednak chcielibyście mieć PPK w dłoni, w rękach, czy żeby to wasz towarzysz niedoli właśnie go obsługiwał. A to jest właśnie taka kwestia. Mieć albo nie mieć. Być w stanie kupić dużo większą ilość albo zdecydowanie mniejszą. To są bardzo ważne kwestie. Na koniec jeszcze raz zaproszę do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Linki w opisie. Zapraszam na mojego Xa, zapraszam na kartę społeczności. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.